Był czas, kiedy Mercedes nie musiał niczego udowadniać. Nie reklamował się głośno, nie obiecywał rewolucji. On po prostu był i to wystarczało. Dla wielu ludzi ten znak na masce oznaczał coś więcej niż samochód. Oznaczał spokój, pewność, przekonanie, że pewne rzeczy w tym świecie są zrobione raz i na długo. Mercedes kupowało się nie dlatego, że był najpiękniejszy i nie dlatego, że był najszybszy. Kupowało się go, bo nie chciało się o nim myśleć, bo miał po prostu działać. Dziś, jutro, za 10 lat. To były czasy, gdy samochód był przedłużeniem charakteru właściciela. Nie manifestem stylu życia, nie gadżetem, nie deklaracją poglądów. Był narzędziem do życia, do pracy, do długich podróży, do codzienności, która miała przebiegać bez niespodzianek. I właśnie w tym Mercedes był mistrzem, nie w emocjach, lecz w zaufaniu. Ludzie mówili wtedy: to Mercedes, on jeszcze przeżyje nas. To zdanie nie brzmiało jak żart, brzmiało jak fakt. Inne marki goniły trendy, zmieniały linie, eksperymentowały, próbowały się wyróżnić. Mercedes stał trochę z boku, spokojny, konsekwentny, jakby wiedział, że moda przemija, a solidność zostaje. Dlatego właśnie tak wielu ludzi uważało ten status za coś nienaruszalnego, jakby był wpisany w porządek rzeczy, jakby pewne granice po prostu nie mogły zostać przekroczone. I może dlatego nikt wtedy nie zadawał pytania, czy to może się kiedyś skończyć.
Pod koniec lat 90. świat zaczął przyspieszać. Nie gwałtownie, jeszcze nie nerwowo, ale wystarczająco, by nawet najbardziej konserwatywne marki poczuły lekki niepokój. Zmieniały się miasta, zmieniały się drogi, zmieniało się to, czego ludzie oczekiwali od samochodów. Coraz częściej nie chodziło już tylko o to, żeby dojechać. Chodziło o to, jak się jedzie, jak samochód wygląda, jak jest odbierany przez innych. Mercedes widział to wszystko i wiedział, że nie może udawać, że świat stoi w miejscu. Nowa klasa E miała być odpowiedzią, nie zerwaniem z przeszłością, raczej jej naturalnym rozwinięciem. Znakiem, że marka potrafi iść z czasem, nie tracąc własnej tożsamości. Gdy pojawił się W210, wielu spojrzało na niego z ciekawością. Był inny, bardziej nowoczesny, bardziej odważny w formie, niż ktokolwiek się spodziewał. Podwójne reflektory, coś, czego wcześniej w Mercedesie nie było, nie miały szokować. Miały mówić: to nowa epoka, ale ten sam charakter. Właśnie tak to odbierano na początku, jako znak pewności siebie. To był moment, w którym wydawało się, że wszystko jest pod kontrolą, że można pozwolić sobie na zmianę wyglądu, na nowe technologie, na świeższe podejście i jednocześnie zachować to, co najważniejsze.
W210 miał być samochodem środka, nie ekstrawagancją, nie eksperymentem, tylko kolejnym krokiem naprzód. Ludzie wierzyli, że jeśli ktoś potrafi zrobić ten krok bez potknięcia, to właśnie Mercedes. Bo przecież to była marka, która przez dekady udowadniała, że myśli długoterminowo, że nie ulega chwilowym zachciankom, że każda decyzja ma swój sens, nawet jeśli nie od razu go widać. Dlatego oczekiwania były ogromne, ale spokojne, bez euforii, bez krzyku. Raczej z cichym przekonaniem, że to nie może się nie udać. W210 miał po prostu wejść w życie ludzi tak, jak zawsze robiły to Mercedesy. Niezauważalnie, bez problemów, bez potrzeby tłumaczeń. I przez chwilę wydawało się, że dokładnie tak się stanie. Ale właśnie wtedy, kiedy wszyscy byli już spokojni, pojawiła się pierwsza rysa.
Na początku trudno było wskazać konkretny moment. Nie było jednej chwili, jednego nagłówka, jednego zdania, po którym wszystko stało się jasne. To nie tak działa utrata zaufania. Zaczyna się od drobiazgów, od rozmów półgłosem, od zdań urwanych w połowie. Ktoś wspomina, że coś jest inaczej, ktoś inny macha ręką, przecież to drobiazg, przecież to Mercedes. Przez lata właśnie to słowo wystarczało, żeby zamknąć każdą wątpliwość. Teraz zaczęło działać trochę słabiej. Pierwsze sygnały nie brzmiały jak oskarżenia, bardziej jak zdziwienie, jak niepasujący element w obrazie, który zawsze był spójny. Coś, co wcześniej uchodziło niezauważone, nagle zaczęło przyciągać uwagę. Nie dlatego, że było dramatyczne, tylko dlatego, że wcześniej by się nie zdarzyło. I to był kluczowy moment. Nie problem sam w sobie, lecz myśl, że taki problem w ogóle mógł się pojawić. Właściciele W210 coraz częściej łapali się na tym, że zaczynają obserwować swój samochód uważniej niż powinni, wsłuchiwać się, zauważać rzeczy, które wcześniej po prostu się ignorowało. A Mercedes nigdy nie wymagał uwagi. On miał być tłem, stabilnym, cichym, niezawodnym. Tymczasem pojawiło się coś nowego, lekki niepokój. Nie strach, jeszcze nie, raczej pytanie, które wcześniej nie miało prawa się pojawić. Czy to nadal jest ten sam Mercedes? Co ciekawe, wielu ludzi długo odmawiało sobie prawa do tego pytania, bo jeśli marka przez dekady budowała zaufanie, to jedno potknięcie nie powinno go zniszczyć. Tylko że to nie było jedno potknięcie, to było wrażenie, że coś w sposobie myślenia uległo zmianie. Jakby priorytety przesunęły się o kilka centymetrów. Niby niewiele, a jednak wystarczająco, by naruszyć równowagę. I właśnie wtedy zaczęły się porównania. Niegłośne, nieagresywne, raczej mimowolne. Wcześniej było inaczej. Kiedyś tego nie było. Pamiętasz, jak robił to stary Mercedes? Takie zdania padają tylko wtedy, gdy coś, co uznawaliśmy za stałe, przestaje takie być. W210 nie zawiódł od razu. On raczej powoli zdejmował z Mercedesa aurę nietykalności. Centymetr po centymetrze, bez hałasu.
I właśnie dlatego to bolało bardziej, bo legenda nie pęka z hukiem, legenda pęka w ciszy, kiedy ludzie jeszcze przez chwilę udają, że nic się nie stało.
W pewnym momencie wątpliwości przestały być prywatne. Przestały istnieć tylko w rozmowach między znajomymi, na parkingach, w warsztatach, przy kawie. Zaczęły żyć własnym życiem. To był moment, w którym Mercedes po raz pierwszy od dawna musiał zacząć tłumaczyć się. A to było coś zupełnie nowego. Przez lata reputacja tej marki działała jak tarcza. Chroniła przed krytyką, przed podejrzeniami, przed pytaniami. Teraz ta tarcza zaczęła się kruszyć. Nie dlatego, że W210 był złym samochodem. Problem polegał na czymś innym. Na tym, że po raz pierwszy Mercedes nie był już automatycznie najlepszym wyborem. Ludzie zaczęli się zastanawiać, porównywać, liczyć. A wcześniej tego nie robili. Kupując Mercedesa, płaciło się więcej, ale w zamian dostawało się spokój. Teraz pojawiło się pytanie, czy ta umowa wciąż obowiązuje. To właśnie wtedy wizerunek marki zaczął się zmieniać. Nie gwałtownie, bez jednego przełomowego skandalu. Raczej jak obraz, który z czasem traci ostrość. Niby wszystko jeszcze widać, ale już nie tak wyraźnie jak kiedyś. Najbolesniejsze było to, że krytyka nie pochodziła od wrogów marki. Pochodziła od jej najwierniejszych klientów. Od ludzi, którzy przez lata bronili Mercedesa w każdej dyskusji. Którzy polecali go innym bez wahania. Teraz mówili ciszej, ostrożniej, z zastrzeżeniami. A marka, która musi być polecana z zastrzeżeniem, traci coś bardzo ważnego. Nie status, nie prestiż, tylko to jedno kruche słowo. Zaufanie. W210 stał się symbolem tej zmiany. Nie dlatego, że wszystko zrobił źle, ale dlatego, że to właśnie na nim ludzie po raz pierwszy zauważyli, że Mercedes też może popełniać błędy. I kiedy legenda traci swoją bezbłędność, zaczyna być oceniana jak wszyscy inni. To był prawdziwy cios. Nie w sprzedaż, nie w popularność. W samą ideę Mercedesa.
Mimo wszystko W210 nie zniknął z pamięci. Nie został wymazany ani odrzucony.
Wręcz przeciwnie, dla wielu stał się bardzo osobistym wspomnieniem. Bo to właśnie w tych samochodach toczyło się prawdziwe życie. Codzienne dojazdy, długie trasy, rodzinne wyjazdy, które dziś istnieją już tylko na zdjęciach. W210 był wygodny, cichy, stworzony do pokonywania kilometrów bez wysiłku. I kiedy wszystko działało tak, jak powinno, potrafił przypomnieć, dlaczego ludzie zakochali się w tej marce. Dla wielu właścicieli to nie była porażka Mercedesa. To był ich Mercedes. Samochód, z którym związali fragment swojego życia. I właśnie dlatego oceny tej generacji są do dziś tak podzielone. Bo rozum i pamięć nie zawsze mówią tym samym głosem. Z perspektywy czasu łatwo powiedzieć, że W210 był początkiem końca pewnej filozofii. Że od tego momentu Mercedes zaczął się zmieniać nieodwracalnie. Ale z perspektywy człowieka, który nim jeździł, był po prostu samochodem swoich lat. Lat, które już minęły. W210 stał na granicy dwóch światów. Starego, opartego na inżynierskiej dumie i nadmiarze, i nowego, bardziej policzonego, szybszego, ostrożniejszego. I może dlatego budzi dziś tyle emocji. Nie dlatego, że był idealny, ale dlatego, że przypomina moment przejścia. Moment, w którym coś się skończyło, choć jeszcze długo udawaliśmy, że tak nie jest. Legend nie zabija jeden błąd. One kończą się wtedy, gdy świat wokół nich przestaje być tym samym światem. A Mercedes W210 pozostał cichym świadkiem tej zmiany. I właśnie dlatego wciąż o nim pamiętamy.